Zniszczone samochody, powybijane okna, przerażeni mieszkańcy. To bynajmniej nie scenariusz filmowy, a sceneria Nysy po poniedziałkowych wybuchach na terenie byłego F S D. Kilkukilogramowe odłamki dosłownie spadały z nieba niczym pociski. Rozbiórka była prowadzona niezgodnie z technologią przewidzianą w zezwoleniu. Z zawiadomienia inwestora nie wynika, że rozbiórka odbędzie się z materiałów wybuchowych. Nadzór budowlany powiadomi o sprawie prokuraturę.
Byłam wczoraj w pracy na dniówce od siódmej rano do siódmej wieczór. O osiemnastej zero sześć są, mam na, na, mam na telefonie, zadzwonił mój sąsiad, który mieszka pode mną: pani Basiu, gdzie pani jest? Ja mówię, w pracy jestem. Niech pani szybko przylatuje do domu, bo okno, siatka, żaluzje, wszystko są za oknem. Myślałam, że ja zawału dostanę. Tak jak stałam w mundurku, leciałam, jestem po czterech operacjach, leciałam ze szpitala w ten deszcz, w butach takich, no wiadomo jak w pracy. Ludzie tutaj stali, mojej sąsiadki z samej góry, mąż mówi, niech pani nie wchodzi do domu, bo coś, ja nie wiedziałam, czy konstrukcja, czy cokolwiek może być zniszczone, czy mi coś na głowę nie zleci, ja tego nie wiedziałam. Proszę iść na policję. No to ja poszłam na policję i mówię do tego policjanta, proszę czekać, jeszcze nie, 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 odesz-, nie przyszłam do domu, już patrol przyjechał. Weszli, proszę nie wchodzić. Oni weszli, chwycili się za głowę, po prostu szkła były, można? Szkła, nawet jeszcze takie szkła, od, bo tu doniczki były na parapetach, wszystko było aż tu, łącznie, o, łącznie z tą o, firanką. Ja nie zauważyłam tego tutaj, nie zauważyłam tego, Ja, ja nie wiem, jak to powiedzieć, to od tego wybuchu czy od czego. Dosłownie tak ten policjant z kryminalnej około trzech kilogramów, trzech, czterech kilogramów, to było potężne. Na pewno pani by tego nie utrzymała. I to musiało, ja tak przypuszczam, wlecieć przez okno prosto tu. Pierwsze co po moją siostrę. I jedno, moja siostra po, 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 po drugą moją siostrę. Siostry przyszły, pomogły mi. Jako tako do dwunastej w nocy. Na, na dole było pełno szkła, wszystkiego. Myśmy do dwunastej w nocy to wszystko sprzątały na dole. Pan policjant mówi, żebyśmy przyszli rano o ósmej, że będzie przedstawiciel tej firmy i będziemy rozmawiać. Od wczoraj do dnia dzisiejszego nikt nie zadzwonił, czy ja żyję.
Czy ja funkcjonuję i co ja mam dalej zrobić? Napisali w tych dokumentach, że jak, czy ja tutaj śpię. No jasne, że śpię, leżę, przecież tu jest ten telewizor, nieraz sobie oglądam. No to przecież by mnie zabiło. Bo mi w domu jest zimno. No, no, no co ja mam teraz zrobić sama? Ja, ja, ja rozumiem, że są ludzie też poszkodowani i że nie natychmiast mi wszystko. Ja też jestem człowiekiem, ale żeby ktokolwiek się tym wszystkim zainteresował, żeby ktokolwiek mi, mi pomógł, bo ja po prostu nie jestem w stanie sama sobie. Obcy ludzie, moja przyjaciółka z moją siostrą pojechały wczoraj w pół do dziewiątej do Kauflandu i to właśnie moja siostra to taką plandekę i yy, przepraszam, z Castoramy przywiozły to, żeby jako tako okryć właśnie te okno. Pan policja do mnie powiedział, jeżeli mogę, czy ja mogę, yy, czy mam takie możliwości wziąć sobie kredyt i jakoś. Niestety nie mam takiej możliwości, nawet nie myślałam, bo ja nic złego nie zrobiłam, tylko mi zrobiłam szkodę i wiele innym ludziom. Dziękować Panu Bogu, że nie ma żadnej ofiary śmiertelnej. Dziękować tylko Panu Bogu. No, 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 niech pani sama powie. To jest po prostu chore, żeby nikt z tej firmy nie zadzwonił, czy ja żyję i ci ludzie, czy tym ludziom coś się stało. Po prostu to jest okropne, okropne, jak można dopuścić w naszym mieście do takiego czegoś i słowem zostawić człowieka samego. I nikt się nie... nie co ja mam, mi jest po prostu zimno, no wiadoma rzecz.
Nie, nie, trzeba będzie wziąć jakąś folię, to taśmę, no.
No.
Na razie zabezpieczyć, żeby to poszło. My zgłosimy to z O C budynku.
Ja nie wiem, czy tam coś jest uszkodzone, ja, ja się na tym po prostu nie znam.
Pytanie, jak O C, jak O C, jak O C podejdzie do tego, bo tam też wybuchy to są różne sprawy.
Sprawcę, no sprawcę mamy, nie?
Sprawca jest, a
O, oni, oni wypłacą, jak sprawcę mamy, to nie chętnie wypłacą.
Nasi reporterzy śledzą sytuację na bieżąco.